Witamy serdecznie! Z tej strony czołowy dziennikarz Weasel News Chimpanzee.
Kurwa.
Obok mnie stoi Joe Ackerman, kryptonim zawodowy Mariola. Mają Państwo zaszczyt poznać tajniki pracy osoby, która myli się tylko raz.
Witam, Joe Mariola Ackerman z tej strony.
Ja pierdolę.
Dziś przedstawimy wam jeden dzień z życia sapera.
Ty Sara, kurwa.
Na ogół dzieje się mało.
Co?
O! Kto to dzwoni?
<laughs>
Halo? Staw na Mirror! Jestem w drodze, wsiadaj, jedziemy.
Ja pierdolę.
O Boże, akcja!
Szybko, szybko. Wsiadaj, nie ma
Ale to jest głupie.
Zgubię, chuj.
Co, koniec?
Gdzie powinien pierdolać, to nie dystrybutor, <laughs> żeby było śmiesznie.
O lol, jeszcze coś.
Szybciej, szybciej!
Jadę, gaz do dechy.
Adelante! Adelante, vamos! Muchacho grande cojones.
Vamos, muchacho, nie!
Vamos a la playa.
Boże, to z wypłaty mi pociągną.
Ja
Patrz, węży!
Żeby co zagrała ty.
O, mi się wyłączyło.
Bije.
O.
Defuj, defuj!
Nie, ja tam na maila wysłałem dokument,
A, no widzę, no, git.
a nie chciałem przerywać.
Super.
Pierdolnie czy nie, pierdolnie czy nie.
Ogląda pan z nami?
Tak.
Co? O nie! Co to jest?
O nie, ścięło mi się chyba.
To...
Co ty kurwa nie powiesz?
Ryzykiem. A wszystkie sceny w tym materiale były upozorowane na jego potrzeby.
Koniec?
Hashtag saper kocha najmocniej.
Hashtag sam... A dlatego na Instagramie to było.
Na Twitterze, na Instagramie, było wszędzie.
Znaczy... Ja pierdzielę. No nieźle.
Bon voilà, bon voilà!
A jeszcze coś. No już chyba... Już koniec? No jest.
Ej, wytyfy?
Jestem dumny z tych produkcji.
Nie ma się do Twittera. Ja jestem pełna podziwu dla montażysty.
Tak. Chyba wiem kto.
Kody.